Ludziska, wreszcie mamy tą owcę. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Z tej strony Cyfer! E, to znaczy cześć, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Gramy dzisiaj na surowcach razem z Zeti. Gdzie jest Zeti?
Dzień dobry.
Tu jest Zeti.
Hello, hello.
I słuchajcie, w końcu mamy surowce, surowce, uwaga, enderperlową.
Ja jestem Zeti, a, te, a to jest owca.
I wiecie, ile nam zajęło w ogóle zrespienie tej owcy? To jest po prostu straszne, tu chyba z tysiąc owiec przewinęło się, dopóki nie trafiliśmy na tą jedną, jedyną w swoim rodzaju surowcę. Moi drodzy, yy, śmiałbym się, jakby teraz poleciała tak za mną mocno i <laughs> spadła w void.
I cyk do wojdu i nie mamy owcy.
<laughs> Słuchajcie, a dlaczego w ogóle ją dzisiaj będziemy farmić?
<laughs> Dziękujemy za oglądanie. <laughs>
Dlaczego będziemy w ogóle ją farmić? Bo nie tylko dzisiaj, bo dzisiaj idziemy też po Blaze Rody, ponieważ szykujemy się w końcu na wybranie się na Ender Dragona. I chyba nie będzie to koniec serii swoją drogą, bo myślę, że dojdzie tutaj dużo ciekawych na przykład achievementów jakichś, yy, ale póki co musimy zacząć tworzyć już ramkę portalu.
O, mam kolejną perełkę z Endera.
Ramka portalu wymaga dziewięciu pereł, Minecraft siedź cicho, żeby stworzyć jeden element ramki. Potrzebujemy dwunastu elementów ramki, także będziemy musieli gonić tą owcę dosyć notorycznie i mam nadzieję, że zrespi nam się chociaż jeszcze jedna y, jakaś tutaj nowa. Także bardzo fajnie, bo już mamy tutaj, czekaj, ty, ty gdzie chowasz perły? Y, Zeti? Do, do góry może.
Zobaczę chwilę, bo gdzieś chyba jeszcze mieliśmy jakieś pojedyncze perły. To nie pamiętam.
Znaczy wydaje mi się, że wiesz co, rzuciłem tą perłą kiedyś.
Jest jedna, jest jedna pojedyncza.
Masz perłę, okej. Dobra, czekaj, ja sobie podkładam, mam tu masę rzeczy.
Trzymaj. Także już trochę mamy.
Więc dobra, odkładamy sobie tutaj.
I czekamy na tą jedną owcę cały czas. A w ogóle ile nam ramek jest potrzebnych?
Cały czas na tą jedną owcę.
Ile nam jest ramek potrzebnych? Tam dwanaście chyba, nie?
dwanaście, dwanaście, bo jest po cztery razy trzy, dobra.
Mhm.
Słuchaj, dzisiaj idziemy w ogóle do Netheru, ponieważ w Netherze zrespił się nowy, dobra, nie będę was tutaj fabularnie w żaden sposób. Po prostu stworzyliśmy miejsce z blazami, bo jak się okazało, na naszym świecie, <laughs> no,
Jak się okazało, Zeti jest e, głupim człowiekiem. <laughs>
i nie mamy,
E, no i Zeti stworzył tak świat, że struktury w Netherze się nie pojawiają. <laughs>
ej, Zeti, ogoliłem tak owcę, że wypadło mi z niej wełna.
No.
<laughs>
No a wiem, słyszałem, że jest taki błąd podobnież. Jest, jest taki błąd, ale nic na to nie poradzę niestety.
No, ale generalnie, generalnie, no, w skrócie nie mamy tutaj żadnych twierdz, nie mamy żadnych struktur tutaj, ponieważ Zeti wyłączył, a zastanawiam mnie, jak inni mieli swoje struktury na swoim świecie. Hmm. Nie, jak oni te Blaze Rody sfarmili i tak dalej. To jest zastanawiające, dokładniej mówiąc. Skoro <laughs> mają ten sam świat, co my. Hmm, polscy youtuberzy oszukują, co? Czyżby?
Nie, gdzie tam?
Aha, i co? Chciałem wspomnieć, że nie napisaliśmy jeszcze komentarza, to będzie w odcinku Zetiego dopiero.
O, surowce.
Osoby, która wymyśliła najlepszą rzecz, która zostanie dodana do naszej mapy. Także słuchajcie, jeśli macie jakiś pomysł, możecie napisać go w komentarzu, a wtedy być może dodamy to do, w kolejnym e, w datapacku do naszej mapy lub w kolejnej zawartości naszej mapy. Swoją drogą, mogę stworzyć pierwszą ramkę portalu i wygląda to w ten sposób.
Że robimy ją z dziewięciu, także mamy pierwszą ramkę.
Mhm.
Yy, przydałoby się ją...
Pamiętaj, że musisz chyba w środku stawać, tak? Jak je stawiasz.
Tak, tak, ale wiesz co, nie stawiam jej w ogóle, bo nie chcę <laughs> później na odwrót postawić.
Tak, tak, tak. Dobra, dobra, na razie zbierzemy sobie, okej.
Dobra, słuchaj, zbierz sobie jakiegoś seta i idziemy, kurczę, na te blazy zapolować.
Rozumiem. Aha, bo ja taki goły jestem, w ogóle ja nie zauważyłem, że ja taki goły jestem.
No. I swoją drogą, Zeti wystraszył, Zeti wystraszył naszego lisa, słuchajcie.
Ja się tutaj biłem z Endermanem nawet, nie?
I nie ma lisa z nami niestety, żółtego zwisa, yy, znaczy lisa, yy, z nami nie ma niestety, bo Zeti go wystraszył, bo powiedział mu, że generalnie no zeżrą go podatki i tak dalej, więc yy, od tej pory jesteśmy bezlisowcy. Okej, dobra. Fajnie, że ona urosła dwa razy, Zeti jeszcze wchłonął.
Znaczy lis jest, lis, lis jest, tylko gdzieś uciekł i się schował, jeszcze nie wiem gdzie.
Do nory lisa oczywiście, a gdzie mógłby się lis nasz schować? Kochany, prawda? O nie, Zeti!
Co jest?
Tepnij mnie. Przygotuj komendę.
Gdzie jesteś? W Netherze? Mam iść do Netheru?
Pad- nie, spadłem do Voidu. Weź przygotuj komendę, ja wejdę na serwer, jak przygotujesz.
Okej.
Gotowy?
Czekaj.
Ty, najgorsze, że nie mogę wejść na serwer.
Dobra.
The server has mods to... A nie, czekaj, który to jest nasz serwer? To jest ten, dobra. Zeti? Dobrze. Uff, słuchajcie, udało się. <laughs> Tak, generalnie z cyfrowi spadło się do Voidu <laughs> przypadkiem. Przypadkowo przypadkiem. Także no co. Generalnie z projektów najbliższych, jakie mam w planach, bo musimy wybrać się, prawda, na smoka. Skoro musimy wybrać się na smoka, więc w niedługim czasie będziemy potrzebować lepszych uzbrojeń, moi drodzy. A z tegoż powodu wyczyśćmy sobie pogodę, od tego zaczniemy, bo nie chcemy, prawda, grać w burzę ani nic tego rodzaju. Musimy zdobyć więcej expa. Żeby zdobyć więcej expa, będzie prosta metoda, czyli ekspiarka szkieletów i innych stworzeń i w tym celu właśnie będziemy farmić kurczaki w najbliższym czasie, które będą później respić nam jaja szkieletów, które będziemy następnie w dyspenserze umieszczać, no i w takiej zabijarce, gdzie to będzie wszystko w pętli się respiło, a my sobie będziemy tylko dobijać to, nie? Dokładnie.
O, owca.
Okej, zarośnięta.
<laughs>
Dobra, idziemy do Netheru, Zeti, w takim razie, żeby tu już nie zrobić żadnego failu z wyskoczeniem, kurczę.
Idziemy, czekaj, bo ja muszę tędy przejść w ogóle, nie wiem gdzie. A, okej.
No po drabince po prostu. No po drabince, Zeti, po, po drabince. Halo Lisu, gdzie jesteś? O, żółty zwis jest. W sensie, bo, bo ma złoto w pysku, nie?
Ja zbiegę sobie.
Więc jest żółty zwis. Yy, I słuchaj to, i z tego co słyszałem i widzę już to stąd, nasza twierdza jest na wprost.
Nie, nie uciekaj.
<laughs> Także muszę trochę bloków pozbierać, bo niestety nic tu nie mam. Wszedłem do Netheru w ogóle totalnie nieprzygotowany. Nie, nie wiem, co to jest w ogóle za, za wyprawa.
Ja też sobie trochę wezmę w sumie. O, proszę bardzo.
Witaj, lisie. <laughs> Ten lis jest, Boże, ten zes jego i tak z tym złotem łazi i patrzy na nas.
No ale niech sobie, niech sobie tutaj biega, to będzie nasz prawilny netherowy lis. Nikt nie ma netherowego lisa.
Tak, do momentu, kiedy wejdzie portalem i ten.
Jesteśmy jedynymi, jedynymi ludźmi na świecie, którzy mają netherowego lisa. Widzisz?
But can you do this?
Hop, can you do this?
Dobra, jestem tutaj. I widzę spawner, słuchaj, Zeti, widzę spawner. Tajemniczy spawner! Nie no, znaczy to nie będziemy robić roleplaya, no my go tam postawiliśmy, z racji, że no nie mamy żadnych tych, więc yy, to dosyć takie, powiem wam, oczywiste, ale spokojnie sprawdzimy jeszcze mapę dla pewności, jak dostaniecie kolejną, bo tak śmiesznie w sumie by było, jakby się nie dało oczu kresu skraftować. Ale zawsze z wiedźm można chyba, czy nie można?
Ej, cyfer, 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 cyfer.
No, co, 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 Zeti?
Znalazłem fajny sposób na zdobywanie expa w Minecraft.
No. Dobra, musimy to naprawić, słuchajcie. Y, także cyferkowy S P A W N R. Zeti, przygotuj jajko Blaze'a może. Tak dla, dla pewności, wiesz. Yy, I wiesz, tak raz, tak profilaktycznie ciapnij przez ten portal tym jajkiem Blaze'a. <laughs> No, możesz mi nie pokazywać nowych sztuczek, wiesz, w takim razie.
Dzień dobry. <laughs>
Od dzisiaj, Zeti, ja się zajmuję magią na tej serii, okej? <laughs> Ej, przecież mam jeszcze kwarc, przecież kwarc można rozkopywać jeszcze dla expa później.
Okej, dobra.
Oe, to jest kurde dobre, tylko sekilofy z eficjencji będzie trzeba zrobić, albo z fort... Nie, fortunka po, chu... po cholerę nam. Jak my tylko chcemy zrobić sobie ten.
O, Blaze.
My chcemy tylko level sobie dobić na miecze i te. Dobra, jest jeden blaze, super.
Tylko on nam ucieka!
O nie, Zeti, bo on do lawy wpadnie. Czekaj, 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 czekaj. O.
Wracaj.
Dobra, spadło.
Jest, mam to.
Pierto, te, tam jest jeszcze jeden, co jest? O, jeszcze tutaj się zrespił, dobra.
O, siema. Idź sobie, nie?
Ło, panie, bo ja oberwałem. Przydałby się datapack na te, kładzenie bloków pod nogami i wiadro wody do ręki.
Ha.
Ty, ale tam nie pójdę.
O, datapack na walenie wiadra?
<laughs> Walenie wiadra? Ty, robimy datapack na rozlewanie wody w netherze?
Bardzo fajny datapack, podoba. Um. <clears throat>
No. Ale z bucketa. Ła! Nie uświadamiaj mnie, Zeti, dobrze. <laughs> Kersti Magę, dobra. Mamy zrobione, super. Weźmy się tutaj. <laughs> Teraz będziesz panował, nie? Zróbmy sobie farmę w ogóle, zróbmy sobie domek i wszystko. Znaczy bardziej myślałem, wiesz co, żeby stworzyć fucking shit, jakąś survival mapę w Netherze, związaną z wodą kiedyś.
Jak to? Co masz na myśli?
No wiesz, normalną mapę, masz jedną wodę rozlaną w Netherze i musisz od niej zbudować sobie wszystkie farmy.
A to może na nowym update'cie, jak wyjdzie ten nowy update, nie?
No, czekaj. Bo tu, stary, mam trzy pałki, nie? Ile my pałek potrzebujemy? Oh fuck.
E, nie wiem, dużo pewnie.
Tak, ja bym sobie wylał wodę najchętniej, ale nie mogę. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O! Jeszcze mnie trafił w tyłka, no nie, no nie, panie. Znaczy surowce będą nieszczęśliwe, nie?
Trzymaj.
Dobra, szybkie ten. Ja nie mam tarczy. Co jest, kurde? Dobra, robię sobie tarczę w takim razie. Chociaż czy tarcza przeciw ogniowi coś daje?
No tarcza przed nimi nie broni, nie?
A, ale zawsze będę się czuł bezpieczniej, tak? Bo moja tarcza strzeże mnie.
Um, <clears throat> a ja płonę, płonę, płonę cały czas. No, już nie płonę. <laughs> Bardzo fajnie.
Stary. Ciap, dobra, mam sześć blaze pału.
Nie, jednak znowu płonie. Znowu płonę.
Dobra, mam sześć pałek blaze'a, stary. Ile my jeszcze potrzebujemy tego w sumie? <laughs> Nie.
Dwa serca, Cyfrze, dwa serca.
<laughs>
Idź sobie. Idź sobie, nie.
<laughs> No chodź, Zeti!
Nie!
O tak!
Papa.
<laughs>
<laughs>
Że tak na mnie spojrzał. Dobra, chodź tu po itemy. Ty, bo ja też zginę.
Ja cię pamiętam.
Fuck! Dobra, expa se wezmę.
Ja nie mam teraz jak się podbudować w ogóle do ciebie nawet.
To się tepnij.
O, tu są okna w netherze. Dobra, nie, tu można przejść dookoła.
Tepnij. Stary, bo twoje itemy leżą, a ja ich nie podnoszę, żeby blazy nie strzelały w tamtym kierunku. Fuck!
Ui, biegnę. Co? Po moich itemach?
Nie umieraj! Dobra, jest. Dwa serca, trzy. Nie, ja nie podchodzę do twoich itemów, żeby nie strzeliły tam blazy, wiesz? Generalnie.
Dobra, gdzie są moje itemki? Tam są, okej, widzę.
Here, here, here you go again.
No, już mnie...
Chodź tu, dobra, cześć, dzień dobry, witam.
Nie minęło dziesięć sekund. Nie minęło dziesięć sekund, a już obrywam, no.
Witam w moim dole.
Świetnie, w ogóle już wszystko zebrałem.
Fuck!
Jeszcze wszystko inne muszę tutaj pozbierać sobie.
Auć! Tu w dole jeszcze miecz ci leży.
Wiem, widzę. Gdzie w dole?
Ech, za tobą, tutaj, tu, o. <laughs> Wiem, ale nie zebrałem.
A tu. Tu są.
Ała! Ej, no walka z tym jest, kurde, no... Ile masz Blaze Pałów w ogóle?
Nie mam żadnych, bo zginąłem.
Ja mam sześć. Czekaj, mam spycysz zub. Wezmę sobie spycy, suspicious zup.
Dobra, czekaj, ja tutaj zrobię w ogóle taką przestrzeń, że możemy jak, jakoś łatwiej bić, bo na razie to jest takie straszne. W ogóle zabudujmy to trochę, wiesz co?
No, zabudowałbym, stary, zabudowałbym z chęcią.
Zabudujmy.
Tylko wiesz co, ja tak umieram lekko.
To jest dużo lepsze.
<laughs> Ale wanna!
Ale tylko tak lekko, nie?
Dobra, wezmę sobie, zjem suspicious zup. Yy, o, z regeneracją było akurat. Ale chyba taką krótką, wiesz? Oj! E, uspokój się, bladze. Znaczy ja bym generalnie z... Oho, zakrył tak, żeby nie mogły wylatywać. Najbardziej. Czekaj, mam dziesięć. Czy to nam nie starczy do szczęścia już?
Nie wiem. Nie pytasz?
Czekaj, przerobię to na te. Mamy dwadzieścia, stary.
A starczy nam już dawno.
Tylko jeszcze bym wziął na, pał na pałkę, wiesz co, na potki w razie W.
Mhm. No ja ci tu zamykam w ogóle.
Dobra, mam dwie na potki. Nie, Zeti, nie, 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 nie. Dobra, ja, ja stąd idę. Ja idę sobie do Overworlda w takim razie. Yy, grasem, a co nie?
Tak, dobra, ja idę, ja idę z tobą.
Także elo, elo, dziękujemy Blaze.
O, daj mi chwilę jeszcze.
Dziękujemy o legendarna twierdzo Blaze'ów. <laughs> To bardzo dużo twierdza.
Mogę już rozwalić ten spawner?
Nie! <laughs> Co ci w ogóle do niszczenia spawnerów wzięło? Halo. Kałabanga! Abym się śmiał, jakbym nie przeżył. Dobra, jemy. I teraz pewnie się zrespimy u góry, znając życie, nie? <laughs> Zeti. Zeti? Nie bij mnie przez portal.
<laughs>
O stary, jakbyś mnie teraz uderzył, to by było przykro.
Dobra, gdzie my jest? O, siema. W naszym ulubionym miejscu na dziwnym moście, w dziwnym...
<laughs> On biegnie za mną, prawda? O, pająk! A! Nie! <laughs> Nie! Okej. Co złapałeś?
Nie wiem, niewiele, ale są rzeczy.
Czy złapałeś proszek Blaze'a?
Tak.
Dobrze, to najważniejsze przetrwało. <laughs> O jacie. A jakby ktoś się czepiał generalnie, że używamy komend i tak dalej, to się może walnąć w głowę tak ładnie, bo jesteśmy twórcami tej mapy, nie? Znaczy bardziej Zeti, a ja pomysłotwórcą, ale okej.
Ale piorun. Ale piorun sobie walnął. Dobra, trzymaj wszystkie swoje rzeczy tutaj. Ci je rzucam.
Super, no, naprawdę, o.
Sobie strzelasz do owiec jak ten.
Ważne, że tyle przetrwało tego.
Nie strzelaj jak ten.
<laughs> Ja mam stary cztery T. Ale powoli zaczynam zbierać właśnie kurczaki do stworzenia automatycznej farmy szkieletów, wiesz, żeby... Ile może być na jednej kratce tak kurczoków?
E, wszystkie.
jedenaście, nie, więcej. Ale w sensie stworzymy takie trzy na trzy wybieg i tam będą hopery na dole i to będzie, wiecie, tak działać, że tam będzie do dyspensera wpadać, dyspenser będzie miał pętlę, będzie respił szkielety, one będą spadać i będzie zostawało im pół serca, nie?
No i generalnie tak, tak.
I w ten sposób będziemy expić sobie trzydziesty level. I to będę robił na odcinku Zetiego, z czego chcę, pragnę po po powiedzieć, że Zeti postanowił nie nagrywać obecnie w ciągu odcinku, więc będzie krótka przerwa od odcinka, ale myślę, że zapowiem wam go na karcie społeczności, kiedy wlecą surowce u Zetiego. Zeti kiedy surowce będzie oczywiście, hashtag. Hashtag kiedy surowce.
Kiedy surowce?
<laughs> Kiedy surowce? Kiedy surowce? To jest, nasz, to jest nasze swoiste takie, nie wiem, do czego to porównać nasze kiedy surowce?
Hmm.
No gra w kiedy U H C niby, nie?
Co powiedzieć?
Ale...
A, owca nie gin.
Ale tak trochę. Yy, Zeti, nie zabiłeś tej owcy, tak?
Co? Nie, to jest owca.
Bo ja bym tobą chyba wstrząsnął.
Ale mogę ją zabić, jak chcesz.
Nie!
A, a, a.
Tu, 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 tu. Dobra, żelazo trzeba zbierać, bo hmm, zginąłem z całym żelazem. Nie, mam żelazo przy sobie. <laughs> Ale to było typowe, jakby Cyfer zginął z żelazem, nie? <laughs>
Mhm.
Ej, miałeś zaprzeczyć.
Aha. <laughs> Tak, tak, to byłoby typowe. Bardzo. Co ty robisz?
Kurde, no. Nic.
Co ty robisz?
A właśnie!
Dlaczego zmarnowałeś naszą wędkę?
Mieliśmy sprawdzić, kto ma więcej szczęścia i dzisiaj łowimy wędką. Halo, raz, dwa, trzy.
Dobra, gdzie jest gdzieś... O, to jest wędka. Siema.
Mamy jeszcze jakieś wędki.
No i w ogóle jest deszcz, więc będą lepiej łapać.
Czekaj, bo ja szukam tutaj sobie jakiejś tej, dobra, jeszcze mamy. Bo generalnie jest zawód, co odcinek, kto złowi coś lepszego, nie? I są pojedynki, że tak powiem. Na razie najlepszą rzeczą, jaką złowiliśmy, był zombie villager, nie? Co złowiłeś?
Aha. Coś bardzo fajnego.
Minecraft z hopperem, okej.
Hopper się przyda, ej.
No, nie narzekam, nie narzekam. Teraz moja kolej.
Hopper nam się bardzo przyda, więc to jest bardzo fajna rzecz.
Just wanna be the very best.
No dawaj. Dawaj, dawaj.
No dalej, złów się coś takiego.
Wygrałem! <laughs>
O.
Zobacz, od razu lepszy klimat na tej wyspie, nie? Perłę złowił, co za kurcze ten.
Siema.
Ty, to może usuniemy te owce, kurcze, i będziemy ten perły <laughs> łowić tylko z automatycznego łowienia.
Eee, mogę dos- dodać customowy crafting, że z jednej perły craftujesz dwie perły na przykład.
Nie. Zróbmy takie, ale zróbmy taką mapę survival, <laughs> że z jednego itemu craftujesz dwa itemy.
<laughs> Że z, jedne, z jednego wszystkiego craftujesz dwa wszystko.
Tak, ale wiesz co?
Oraz dwa wszystko, tak?
Mam pomysł.
Z, dwu- z jednego dirtu craftujesz dwa dirty.
Ale mam lepszy pomysł, Zeti.
<laughs>
Zróbmy coś takiego, ale zróbmy, że niby normalne U H C gramy z jakimś innym datapakiem.
No. O. Zarosła.
Zaprośmy grafa, zaprośmy papiera, żeby oni nie wiedzieli o tym, że itemy się dublują tak w craftingu.
<laughs>
Co ty na to? <laughs>
To jest bardzo fajna opcja, podoba mi się.
Ja myślę, że to jest dobry pomysł. Albo na przykład dodać crafting, że z dyrta można robić diamenty, stary. Oni nie będą o tym wiedzieć, bo nie będą ten. Bo nie będą wtajemniczeni. Weźmy, <laughs> zróbmy takie coś. Ej, to jest kozacki pomysł na odcinek, stary. Wiesz, wymyślimy...
<laughs> Tak, zaprośmy takie osoby, kilka osób takich w ogóle. No, dzisiaj gramy sobie absolutnie zwyczajnie.
Nie no, gramy U H C, jakieś takie, tylko z, wiesz, coś dodaliśmy na przykład z datapacku, jakąś pierdołę totalnie, ale że chcemy to przetestować w grupie, a tak naprawdę będzie, wiesz, że wkładasz dirta i z dirta diamenty sobie wyciągasz bloki.
Zwyczajnie.
<laughs> Dawaj, zróbmy coś takiego, Zeti. Że z, z piasku możesz zrobić sobie półeczki, kurcze, że z gravelu <laughs> enchanting table. Ej, że to byłby sztos, słuchajcie. Jak chcecie coś takiego, zostawcie łapę w górę, a na pewno przekonam Zetiego, żebyśmy coś takiego zrobili. Ale w tym momencie kończymy ten odcinek, także dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i do zobaczenia już w kolejnym odcinku niebawem. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.